Ostatni ćwierćfinał. Co się stanie? Co pokażą panowie? Już rozpoczęli. Już pierwsze dziewięćdziesiątki są przez nich zrobione. Ale nie zdążyłem się przyjrzeć, który jest który. Chyba Bambik to jest yy, świeca. Tak, tak, już, już kojarzę skin. Frux cały czas na górze. Ze świecą pamiętam, grałem jeden na jeden, było z nim mega ciężko, no ale ja tam w sumie jestem słaby. A tu panowie jeden na jeden są kozakami totalnymi. Ale Trux może to ugrać. Pierwsza pompa tych zawodników, naprawdę jest poziom. Już tutaj dosyć wysoki. Na pewno półfinały będą ciekawe, już nie mogę się doczekać, ale wróćmy do meczu. Frux cały czas na górze. E, nie oddaje high groundu, na spokojnie cały czas to kontroluje. Kolejne dziewięćdziesiątki są przez nich wykonywane. Czy któryś z panów zdecyduje się na kolaps, bo wiedzieliśmy, że w poprzednim meczu miało to spore znaczenie. No i tak! Nie, jednak nie. Hehe. No i co dalej? I gówno. X D. Panowie cisną. Cisną cały czas do góry. Tutaj widzimy, kolega chwilę zamulił, świeca. Jednak widać ten stres. Frux jednak cały czas kontroluje to spotkanie. Cały czas do góry, ale są pompy i Frux! jeden zero dla niego.
jeden zero.
jeden zero. Ale tam chyba mało H P było, co? Ile było H P?
Raz mnie trafił za sto dziesięć.
No. O, nieźle mu siadło. jeden zero. No i świeca. Tutaj widzimy, Michu jest na czacie. To jest jego znajomy, także on mu kibicuje. Ale jak widać jest ciężko, jednak Frux nie daje za wygraną. Frux cały czas wszystko pod kontrolą. Już panowie są nad lampami, już odtąd można kolapsować. No i Frux cały czas na spokojnie sobie kontroluje, cały czas schodki do góry, on się nie myli, zero stresu. Ale on tu, ten tu fajnie daszkuje. On pomimo, że jest na dole, nie daje temu możliwości trafić. Chociaż może teraz, może teraz się uda. Kurde, prawie tu panom przeszkodziłem. Nie mogę być tak blisko, bo się przerażą. No i co się stanie? Świeca spadł na dół. Gdzie jest świeca? Czy on będzie kolapsował? Chwila, bo nie widzę, co się dzieje. O, tu jest! O, spadł na sam dół. Ale cóż, to każdemu się zdarza. I nie ma co panikować. Będzie kolapsowanie. No, wejdź poza lampy, gościu. Dobra, jest gicik.
Jednak cały czas trzeba mieć to na uwadze, że jeżeli jesteś poniżej tych lamp, nie możesz kolapsować, bo będzie dyskwalifikacja, także pamiętajcie o tym. No i co robi w tym momencie Świeca? Świeca odzyskuje high ground, teraz tym razem Trux na dole, chyba po raz pierwszy. Bo tak jak Trux miał cały czas to pod kontrolą, tak teraz e, koleś sprytnie wykorzystuje to, że przeciwnik jest wyżej, próbowa, próba tutaj kolapsu, ale jednak nie udaje mu się to. Było blisko, ale Świeca zorientował się, o co tu chodzi, zszedł na dół, aby nie dać tej możliwości przeciwnikowi. No i na tym samym poziomie praktycznie, panowie, tu już jeszcze chyba kawałek mamy do końca mapy, do maksymalnego poziomu budowania. Także jeszcze chwilę mogą panowie się wykazać, ale to już za chwilę będzie ten maksymalny poziom i któryś z nich będzie musiał się zdecydować na strzał, na jakąś ostrzejszą zagrywkę. No i kolega turtluje jeden na jeden, ale tylko przez chwilę. Dobrze, że tego nie robi, bo jednak byłoby to nudne do oglądania. A tutaj widzimy dosyć niebezpiecznie, dosyć niebezpieczna zagrywka, bo jeden schodek wystarczyłoby tutaj zniszczyć i kolega leci na dół. Ale Świeca chyba się zorientował i zszedł do przeciwnika. Mamy zabudowanie w boksie. Dobrze, że nie za długo. Próbował chwilę uspokoić to spotkanie i Świeca teraz zabija jeden na jeden, ależ to było wyrównane. No i Świeca nie poddaje się. Nice, panowie, jeden na je-, jeden do jednego. Mega, mega spotkanie. Zobaczymy, jak to się skończy. Decydujący teraz punkt. Obydwoje z panów pod presją. Wiedzą, że jest to z obydwu stron teraz face to face o wszystko. Już, już dziewięćdziesiątki, już idą do góry, już są nad lampami. Ale coś szybko wszystko <laughs> dzieje, masakra. No i ciekawe, czy są zestresowani, czy jednak podchodzą do tego na spokojnie. To jest ciekawe. Próba od Truxa i jakiś tutaj zagrywek, ale... ale nie daje rady. To jednak Świeca. Tym razem do góry. To jednak Świeca. Kontroluje tym razem sytuację. Tak jak Trux na początku dominował, nie dawał przeciwnikowi żadnych możliwości, tak teraz Świeca schodzi na dół, bo jest kolapsowany i Świeca na sam dół! Bardzo sprytnie ze strony Truxa. Świeca zorientował się, że jest kolapsowany, zszedł trochę na dół jednak. Zabrakło mu odrobinę szczęścia. Jednak chwilę za późno się zorientował. Ale było blisko. Kurde, ale mi burczy w brzuchu, nie wiem, czy to słychać. <laughs> Musiałbym coś zjeść. Nie ma to teraz znaczenia. Teraz liczy się to spotkanie, liczy się ten mecz. Liczy się to, że Trux Jest na wygranej pozycji. Ale to w każdej chwili może się zmienić. Ależ tutaj desperacka próba odzyskania high groundu. Nawet nie robi dziewięćdziesiątek, tylko same schody. To mogło się dla niego niebezpiecznie skończyć. Ale Frux był w takiej pozycji, że nie mógł oddać żadnego strzału. No i odzyskuje ten high ground pomimo tego, że Frux go tak fantastycznie skolapsował. O kurde, to chyba koledze przeszkodziłem. Mam nadzieję, że nie odczuł tego jakoś zbytnio. Najmocniej przepraszam, nie chciałem, by się tak zdarzyło. Mogłem, mogłem go wyrzucić z rytmu, ale jest okej. Jest wszystko gicik. Jest fantastycznie. Panowie chyba jak na razie prezentują nam najbardziej wyrównane spotkanie z tych wszystkich. Naprawdę na poziomie, ale Frux teraz fantastyczna edycja. Daszek, szybka ściana, szybki strzał. To naprawdę było skillowe. Naprawdę ładnie, ładnie Frux. dwa jeden świeca. No cóż. Było gicik. Ale chyba jeszcze czeka cię mecz o trzecie miejsce, nie? Jak to wygląda w drabince? Czekaj.
To jeszcze nie była półfinałowa.
To nie był półfinał? Jak nie był? Co ty pier... Co on mi tu pierdoli? Co tu mi jakaś poczta się otwiera, gościu? Wypierdalaj. No, to był ćwierćfinał, także no, nie czeka cię mecz o trzecie miejsce. Przechodzi dalej Frux, ale świeca może następnym razem się poszczęści. G G. Możesz Michowi jeszcze kibicować. Mich chyba przeszedł dalej, nie? Teraz tak powiedziałem, a nie wiem.